Wielu trenujących, zwłaszcza tych ładujących w siebie tony sterydów anabolicznych, dochodzi do momentu, kiedy to stają się najsilniejszymi osobami na siłowni. Choćby byli nie wiadomo jak pokorni, to raz towar podnosi im pewność siebie, a dwa, siłą rzeczy, dźwigając duże klamoty, ich ego może zdecydowanie urosnąć do poziomu, w którym poczują się istotami półboskimi, silniejszymi od zwykłych śmiertelników. Na szczęście jest pewien niepozorny sprzątacz, który skutecznie potrafi wyleczyć ego każdego wielkiego chłopa i niczym mop zmyć jego wybujałe wyobrażenie na temat własnej osoby. Prawdopodobnie największą fobią każdego sterydziarza jest teraz myśl, że podczas serii martwego ciągu pojawi się ktoś taki jak Anatoly i zada mu pytanie
Can I clean here? It's not problem. Yep. I need just one minute, okay? Oh, it's easy. Okay.
i ośmieszy go na oczach milionów ludzi. Suplementy K F D kupisz taniej z kodem stalowy. Podobno wielkie chłopy na towarze na całym świecie w panice zaczynają ostrą redukcję, byleby tylko Anatoly nie wziął ich na celownik podczas rutynowego sprzątania maty na siłowni. Może część z nich nawet odpuści branie towaru, byleby tylko nie wyjść na słabego w porównaniu do rozmiaru swoich mięśni. Anatoly, a właściwie Vladimir Shmondenko, to prawdziwe odkrycie fitnessowej społeczności, który aktualnie ma ponad dwadzieścia milionów obserwujących na Instagramie, a jego najpopularniejsze shorty na kanale YouTube mają nawet siedem razy tyle. Anatoly wziął kilka lat temu do ręki mopa, wiaderko z wodą i zamienił je w czyste złoto, robiąc pierwszy tego rodzaju content w internecie. To znaczy, udając zwykłego sprzątacza, ośmieszał napakowanych gości na siłowni z łatwością, dźwigając ciężary, którymi oni ledwo robili ciężkie serie robocze. W dodatku Anatoly w swoich nagraniach wykorzystuje fakt, że jest szczupłym facetem, dzięki czemu może skutecznie ukryć swoją prawdziwą moc pod oversize'owym kombinezonem. Wygląda zupełnie niepozornie do momentu, kiedy to nie weźmie się za ciężar, którym największy chłop na siłowni akurat ćwiczył. Nie wzięło się to znikąd, ponieważ Anatoly to doświadczony trójboista, który swoje starty w zawodach zaczął już w dwa tysiące siedemnastym roku, kiedy to miał osiemnaście lat i ważył raptem siedemdziesiąt cztery kilo przy stu osiemdziesięciu centymetrach wzrostu. Już wtedy potrafił szarpnąć ponad dwieście kilogramów w martwym ciągu, który pewnie przez predyspozycje genetyczne jest zdecydowanie jego najlepszym bojem. Aktualnie dobił w nim do trzystu kilo, samemu ważąc około osiemdziesięciu, co daje lift prawie czterokrotnie przewyższający masę ciała, czyli wynik plasujący go w elicie tego sportu. Jak na trójboistę przystało, pozostałe boje, choć słabsze, też są na bardzo dobrym poziomie.
Na jednym z treningów pokazywał, jak wyciska sto dziesięć kilogramów na dziesięć powtórzeń i robi przysiad z dwustu dziesięcioma kilogramami na barkach. Są to wyśmienite wyniki, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę sylwetkę Anatolija, który pewnie, gdyby chciał, przy drobnej docince mógłby pokusić się o start w amatorskich zawodach kulturystycznych. Ma niezwykle estetyczną sylwetkę, a przy tym niski poziom tkanki tłuszczowej, co zdecydowanie wyróżnia go na tle innych trójboistów, którzy zazwyczaj nie przejmują się specjalnie dodatkowymi warstwami tkanki podskórnej. Anatolij, choć przyznaje, że nigdy nie trenował pod wygląd sceniczny, to być może dzięki wybitnej genetyce trzyma przez cały czas znakomitą formę. W jego przypadku kwestia środków dopingujących nie jest oczywista, ponieważ gdy weźmiemy pod uwagę wskaźnik F F M I, to Anatolij plasuje się poza podejrzeniem przy swoich osiemdziesięciu kilogramach wagi i plus minus dziesięciu procentach tkanki tłuszczowej. Mimo wszystko w jego przypadku wskaźnik F F M I nie musi być najbardziej miarodajnym parametrem, ponieważ nie mówimy o człowieku, dla którego sylwetka jest priorytetem. Natomiast potworna siła, jaką dysponuje Anatolij, nasuwa pewne podejrzenia, chociaż w wielu testowanych federacjach trójboju siłowego wyniki podobne do jego osiągnięć nie są wcale tak rzadkim zjawiskiem. Mimo wszystko nie będziemy dalej tego tematu wałkować, ponieważ tak naprawdę jakie to ma znaczenie? Zdecydowana większość facetów, których ośmiesza Anatolij, to z dużą dozą prawdopodobieństwa są napompowani sterydziarze, więc nie jest to konkurs na to, kto bierze najwięcej towaru. Anatolij pod względem siły pokonuje ich latami ciężkiej pracy i determinacją, ponieważ jego początki z dźwiganiem w wieku czternastu lat to prawdziwie hardkorowa historia, bowiem sam konstruował swój sprzęt do ćwiczeń, wykorzystując chociażby koła od starych sprzętów rolniczych. Pokonuje ich też predyspozycjami genetycznymi do dźwigania dużych ciężarów, takimi jak chociażby długie ręce ułatwiające bicie rekordów w martwym ciągu. Jego budowa pozwala mu lepiej ustawić się pod sumo, więc nie bez przyczyny swój najlepszy rezultat osiągnął właśnie w tej wariacji martwego. Tak czy inaczej, Anatolij zagina sterydziarzy nawet w klasycznej wersji martwego, tak jak i w każdym innym lifcie, nawet w uginaniu ramion hantlami.
Can I try with you?
This one? You want to bench this?
No, I, I wanna buy biceps just.
Biceps. No way, man.
Przy wadze plus minus osiemdziesiąt kilo jest w stanie wykonać kilka ruchów ze sztangielką ważącą sześćdziesiąt, co jest kolejnym kosmicznym wynikiem.
Czy zatem mięśnie Anatolija to jakaś totalna anomalia genetyczna? Chyba każdy widz Stalowego Szoku zdaje sobie sprawę, że wielkość mięśni nie jest najważniejszym determinantem, jeżeli chodzi o możliwości siłowe danej jednostki. Badania pokazują, że to układ nerwowy odgrywa kluczową rolę w podnoszeniu dużych ciężarów. Dostosowuje się on do wykonywania określonych ruchów, takich jak klasyczne ćwiczenia trójbojowe. Trening siłowy sprawia, że układ nerwowy lepiej współpracuje z mięśniami, umożliwiając ich pełniejsze zaangażowanie i lepszą koordynację pracy. Dzięki temu możesz podnieść większe ciężary. Wychodzi więc na to, że Anatolij zdecydowanie skuteczniej potrafi wykorzystywać swój układ ruchu, by możliwie łatwo dźwignąć dany ciężar. Analogią dla tych widzów Stalowego Szoku, którzy są trochę mniej wkręceni w trójbój, a bardziej w sportową różnorodność, może być Cristiano Ronaldo, który po wykonaniu pewnie setek tysięcy rzutów wolnych nie musi się zastanawiać nad ułożeniem stopy czy siłą kopnięcia, ponieważ dzieje się to samoistnie. Albo Marcin Najman, który ma tak, w cudzysłowie, przeszkolony układ nerwowy, że odklepuje starcie tak szybko, jak tylko poczuje, że garza z walki już wpłynęła na jego konto. Niestety nawet taki freak jak Anatolij nie jest wolny od urazów typowych dla zwykłych śmiertelników, ponieważ wielokrotnie przyznawał, że dosyć często podczas nagrywania swoich pranków łapał kontuzje pleców czy barków ze względu na dźwiganie sporych ciężarów bez odpowiedniego przygotowania. To pokazuje, że mamy do czynienia ze zwykłym facetem, choć potwornie silnym. Do tego niesamowicie sprawnym, ponieważ nie tylko samymi trójbojowymi liftami Anatolij potrafi zagiąć innych trenujących. Na baczności muszą się mieć też wszyscy kalistenicy, którzy podporządkowują całe swoje życie pod trening na drążku, ponieważ dla Anatolija wszelkiego rodzaju muscle upy, front levery czy flagi nie są żadnym wyzwaniem. Szczerze mówiąc, nie znam drugiej osoby, która dźwigałaby trzysta kilo w martwym ciągu i robiłaby muscle upy z taką lekkością jak Anatolij. Jest to swego rodzaju fenomen. Podzielił się też z widzami swoją fenomenalną poranną rutyną na fali sukcesu Ashtona Halla i jego przekombinowanej wersji czynności rozpoczynających dzień. Anatolij pokazał swoim widzom kilka prostych ćwiczeń aktywujących, których wykonanie nie zajmuje pięciu godzin, a maksymalnie kilkanaście minut, a zapewnią zastrzyk energii na resztę dnia i w dłuższej perspektywie pozwolą zadbać o zdrowie stawów i w jakimś stopniu całego organizmu. Dla wielu trenujących Anatolij jest wzorem tego, jak połączyć sprawność, siłę i do tego estetyczną sylwetkę. Jednak warto zdać sobie sprawę, że nie każdy ma taką genetykę do trzymania niskotłuszczu i bicia kolejnych rekordów siłowych. Abstrahując już od tego, czy Anatolij wspomaga się dopingiem czy nie, ewidentnie w jego przypadku predyspozycje grają ogromną rolę, więc nie powinieneś kopiować jeden do jednego jego metod tylko dlatego, że ci imponuje jego sylwetka i wyniki siłowe.
High protein or higher carb?
Oh, high taste. High taste. <laughs>
Gdy przesadzisz z podażą kalorii, najpewniej szybko zalejesz się tłuszczem i po estetycznej sylwetce nie będzie śladu, a gdy będziesz jadł ich za mało, twój progres siłowy może szybko stanąć w miejscu. Tak jak wspomniałem już wcześniej, Anatolij ze swoją formą jest w zdecydowanej mniejszości trójboistów dźwigających ogromne ciężary i wyróżnia się na ich tle znacząco z tak niskim poziomem tkanki tłuszczowej nawet w swojej kategorii wagowej, ponieważ zazwyczaj trójboiści startujący w wadze do osiemdziesięciu kilogramów mają nie więcej niż sto siedemdziesiąt centymetrów wzrostu. Czy tego chcesz, czy nie, najskuteczniejszy do budowania sylwetki będzie trening kulturystyczny, co oczywiście nie oznacza, że na hardkorowe dźwiganie trójbojowe czy kalistenikę nie ma miejsca, ponieważ sportem powinno się bawić i wykonywać taki trening, jaki daje najwięcej satysfakcji. Chcę tylko zwrócić uwagę każdego, kto zachłysnął się połączeniem jakości sylwetki siły Anatolija, że to nie jest norma. Zresztą między innymi to jest jedno ze źródeł jego sukcesu w internecie. Anatolij ma coś, co większość osób chciałaby mieć, a jego forma połączona z siłą i sprawnością to dla wielu trenujących święty graal. Warto po prostu zdać sobie sprawę z tego, że tak jak bohater jednego z ostatnich materiałów Andrzej Smaev, tak też Anatolij jest pewnego rodzaju fenomenem, który mocno odstaje od zwykłych w cudzysłowie śmiertelników. Być może jeden i drugi wyszedł z reaktora, a być może to walka z trudnymi warunkami życia na wschodniej prowincji, połączona z dobrą genetyką, zadziałały jak mieszanka wybuchowa na ich mięśnie. Tak czy inaczej, moja sympatia jest zdecydowanie bliżej Anatolija, który znalazł sposób na siebie w internecie, a do tego uciera nosa często zadufanym w sobie dużym facetom na siłowni, pokazując, że ich mniemanie na temat własnej osoby jest daleko poza prawdziwą elitą sportów siłowych. Nie mówię, że fajnie jest demotywować innych trenujących, ponieważ nie dźwigają takich ciężarów jak Anatolij, ale dobrze jest raz na jakiś czas dostać lekcję pokory, żeby na nowo się skalibrować w podejściu do treningu czy budowania sylwetki, aby dalej się skutecznie rozwijać i Anatolij robi w tym temacie bardzo dobrą robotę. Napisz w komentarzu, czy twoim zdaniem Anatolij to jedna z bardziej pozytywnych postaci w fit internecie, czy może jego działanie tak naprawdę szkodzi innym trenującym. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.